Hej, z tej strony Kasia i Kota. Kota ma dzisiaj dzień na głaskanko z powrotem, więc mam znowu towarzystwo. I witamy Was obie serdecznie na kanale Fundacji Schronisko dla Książek. Dzisiaj mam dla Was taki film, nad którym trochę myślałam, czy jest sens w ogóle go nagrywać. To jest taki temat, o którym często się mówi. Mam wrażenie, że co jakiś czas pojawiają się filmy na ten temat na BookTubie. Co prawda ja z reguły spotykam filmy, w których pokazuje się książki dobre właśnie na zastój czytelniczy, bo o tym jest dzisiejszy film. A ja za to chciałam podzielić się kilkoma radami, jak sobie radzić właśnie z takim zastojem czytelniczym, jak sprawić, żebyśmy czytali trochę więcej. W takim razie przejdźmy już do rzeczy. Patrzę na kota, bo właśnie tutaj się strasznie mizia o kant łóżka. W każdym razie, przechodząc do rzeczy. Pierwsza sprawa to to, że często mówi się o zastoju czytelniczym, a z drugiej strony o kacu książkowym. I to teoretycznie są trochę różne rzeczy, większość z nas je rozgranicza, ale dla mnie to jest bardzo podobny efekt. To jest taki stan, w którym nie bardzo mamy ochotę czy motywację, żeby sięgnąć po kolejną książkę. Druga sprawa to to, że w tym filmie sporo, bo niektóre z rad mogą się wzajemnie wykluczać. A to dlatego, że każdy z nas jest trochę inny i każdy w danym momencie też może potrzebować trochę innego motywatora do tego, żeby właśnie sięgnąć po książkę. Pierwsza sprawa, moim zdaniem coś, co dla mnie zrobiło największą różnicę, to to, żeby przygotować sobie TBR. Ale ten TBR musi być krótki, musi być najlepiej ograniczony w dość krótkim czasie, czyli na przykład miesiąc, czyli musi być też wykonalny, tak żebyśmy byli w stanie przeczytać tę ilość książek w danym miesiącu. Pierwsza sprawa, jeśli będziemy mieli ograniczoną ilość książek, po którą chcemy sięgnąć, no to nie będziemy mieli tego stanu, że patrzymy na półki z książkami, o Boże, tam jest tyle pozycji, ja nie wiem co wybrać, tego jest tak dużo. Druga sprawa, będziemy mieli też skonkretyzowane wybory i coś, co jest bardzo jasnym celem i przez to z reguły łatwiej zmotywować się, żeby to zrobić. Poza tym, jeśli mamy ograniczony czas i jesteśmy w stanie zmierzyć ten cel, to tutaj może Wam coś świta z takim stwierdzeniem jak SMART, czy dany cel jest SMART. I uważam, że właśnie takie stawianie sobie celów w wypadku czytelnictwa też ma sporo sensu. Kolejna sprawa, to co u mnie zadziałało przy robieniu TBR-ów, tutaj się podzielę, to jest taki <laughs> trochę nerd, trochę geek. Mam Excela do czytania książek.
Jakkolwiek to głupio nie brzmi. W każdym razie, na początku każdego miesiąca wpisuję sobie w Excelu tytuły książek, które chcę przeczytać, wpisuję, ile mają stron, zostawiam kolejną kolumnę, w której oznaczam, ile stron już przeczytałam i to używając różnych formuł wyliczam sobie, jaki procent już przeczytałam, ile zostało, ile stron zostało, ile stron w sumie przeczytałam w danym miesiącu, no i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, bardzo mnie to motywuje, kiedy widzę, jak tak co drugi, co trzeci dzień uzupełniam sobie tego Excela i te cyferki się zmieniają, widzę, ile stron dziennie powinnam przeczytać, żeby osiągnąć dany cel. Jakoś mnie to napędza, może to jest głupie, może się będziecie ze mnie śmiali, ale tak mam i to działa. Wracając do samego takiego challenge'u i wyzywania samego siebie, żeby przeczytać coś więcej, sięgnąć po coś dalej, to używam jeszcze czasem takiej techniki z zakładkami. To znaczy, kiedy siadam z książką i stwierdzam, że to jest dzisiejszy czas na czytanie książki, to czasem wkładam sobie zakładkę te kilkanaście stron dalej, w tym miejscu, w którym chcę dzisiaj skończyć lekturę. I przez to mam jakiś taki wyraźny znak, że dotąd chciałam dojechać, tutaj postawiłam sobie cel i to też motywuje mnie do tego, żeby no właśnie do tego celu dobrnąć. Kolejna sprawa to czytanie przed snem. Często kiedy właśnie już układamy się do snu, to większość z nas sięga po telefony i to z jednej strony nie jest dla nas zbyt dobre w takich kwestiach higieny snu, no ale właśnie, można ten czas wykorzystać mądrzej, można sięgnąć po książkę i na przykład czytać 10 czy 15 minut w łóżku. Z jednej strony to też fajnie usypia w niektórych przypadkach, no i jednocześnie jest trochę dla nas zdrowsze, a popycha nas do czytania i jest spora szansa, że właśnie jeśli zaczniemy sięgać po tę książkę tuż przed snem, to w pewnym momencie wciągnie nas fabuła i będziemy chcieli też do niej wrócić po prostu w ciągu dnia. No a skoro już jesteśmy przy czasie, to kolejna rada to po prostu zapiszcie sobie czas w kalendarzu na czytanie książki. Jeśli jesteście osobami zabieganymi, to szczególnie dobrze działa, albo właśnie takimi, które potrzebują jakichś planerów i tego typu rzeczy, to jeśli wpiszecie w kalendarz 30 minut z książką, to po prostu umówiliście się sami ze sobą i musicie to zrobić. Tak więc nie ma wymówek. Kolejna sprawa to audiobooki. Audiobooki są czymś, co nieraz wyciągało mnie z dołka czytelniczego. Na początku jakoś nie byłam szczególnie do nich przekonana, ale naprawdę to jest super rzecz, kiedy na przykład jedziecie samochodem albo sprzątacie w mieszkaniu. Tylko właśnie przy jeździe samochodem musicie wybrać coś, co nie wymaga waszej stuprocentowej uwagi. Tylko jest właśnie taką lekką lekturą. W każdym razie, kiedy słuchacie tej książki w audiobooku, ja się bardzo często złapałam na tym, że to na tyle mnie wciągnęło, że Chciałam kontynuować historię i albo miałam książkę fizycznie, więc sięgałam po nią, a jeśli nie miałam, to po prostu siedziałam i nawet nie wiem, tam grałam sobie w jakąś grę na telefonie albo właśnie ogarniałam rzeczy w mieszkaniu, żeby tylko dokończyć historię. Albo na przykład układałam puzzle i słuchałam książki w tym samym czasie. To też jest fajny tip, bo przez to, że słuchacie, to tak naprawdę macie wolne ręce i możecie robić coś w tym samym czasie. Multitasking zawsze spoko. Kolejna sprawa, która moim zdaniem często ułatwia życie, to to, żeby nie doprowadzić do zastoju czytelniczego. I tutaj z dużą pomocą przychodzą DNF-y, czyli książki, które po prostu stwierdzacie, że nie są dla was, męczą was, więc odkładacie je bez wyrzutów na półkę. Wiecie, no jakby nie czytamy książek, bo ktoś nam kazał, chociaż oczywiście lektury szkolne czy tego typu sytuacje no, też się zdarzają, ale czytanie ma nam sprawiać przyjemność. I jeśli dana książka po prostu sprawia, że coś się w nas gotuje, że jest nam niemiło, niefajnie, jesteśmy oburzeni, ale w taki zły sposób, bo czasem te negatywne emocje w lekturze też są potrzebne, to po prostu odłóżcie tę książkę. Jeśli ona was nudzi i nie wnosi nic ciekawego do waszego życia, to po co macie marnować swój czas, skoro na świecie jest tyle cudownych rzeczy, które można z tym czasem zrobić, więc szkoda życia na słabe książki. To jest lekcja, którą ja dość długo odrabiałam, ale w końcu odrobiłam i naprawdę, <laughs> naprawdę jest dużo lepiej, kiedy właśnie nauczymy się odkładać książki, które nie wnoszą nic ciekawego. Jeszcze jedna rzecz, o której myślę, to to, że czasem do takiego zastoju czytelniczego doprowadza przesyt daną treścią. Że na przykład cały czas czytamy jednego autora albo tylko i wyłącznie jeden gatunek i zaczyna nam się wszystko wydawać super schematyczne, powtarzalne i przestaje nam przynosić frajdę. W takiej sytuacji po prostu sięgnijcie po coś innego. Czy to po zupełnie inny gatunek, czy właśnie po innego autora, może będzie miał inne techniki prowadzenia narracji czy budowania postaci, może właśnie to Was zachwyci. Może sięgnięcie na przykład po jakiś utwór wierszowany. To jest moim zdaniem świetna sprawa i uważam, że dość mocno niedoceniane są dramaty. Ja na BookTubie w ogóle nie słyszę o książkach właśnie w formie dramatu, a to są cudowne lektury. To, co ostatnio mi jakoś tak się przypomniało i że było takie czarujące, to na przykład Sen nocy letniej Szekspira, przy czym koniecznie w tłumaczeniu Barańczaka. Nie sięgajcie po Szekspira w innych tłumaczeniach, bo szkoda życia. Ale o tym może porozmawiamy innym razem.
Jeśli za to nie macie pomysłu, po jaką książkę sięgnąć, gdzieś Was to męczy, to poproście kogoś bliskiego. Jakąś przyjaciółkę, przyjaciela, mamę, tatę, siostrę, brata, dziewczynę, chłopaka, męża, żonę, konkubinę czy kogokolwiek, żeby wybrał książkę dla Was. Bo czasem to nas zmotywuje, że bliska mi osoba wybrała mi książkę do przeczytania i chciała, żebym ją dokończył. I to czasem pomaga nam przebrnąć właśnie przez tę lekturę, jakoś przełamać się na początku, a potem już dobrze się toczy. Druga sprawa to to, że bliskie osoby z reguły gdzieś nas znają i mają jakieś wyczucie co do tego, co może nam się spodobać, więc taki wybór może być naprawdę sporym kołem ratunkowym i czymś, co nas popchnie do przodu właśnie w tym naszym zastoju czytelniczym. A skoro już jesteśmy przy osobach trzecich, to możecie też umówić się na przykład na taki klub książki albo coś ten deseń. Wiem, że Paweł, z którym często nagrywam filmy, no cześć kota, ma ze znajomymi taki układ, że raz w miesiącu umawiają się, że przeczytają daną książkę, no i potem spotykają się na jakieś tam śniadanko, obiad, cokolwiek i przy okazji dyskutują na temat tej książki. To jest fajna sprawa, bo mamy trochę życia w tym wszystkim, a jednocześnie taki motywator, że jesteśmy umówieni na konkretną datę z konkretnymi ludźmi, podyskutujemy o tej książce, przez co też więcej z niej wyniesiemy. I myślę, że to jest bardzo spoko rozwiązanie, żeby zmotywować się nawzajem i mieć takich dobrych znajomych. Z drugiej strony wiem, że też są różne grupy w internecie, co prawda nigdy sama nie szukałam, nie korzystałam, gdzie właśnie ludzie też dyskutują na temat jakiejś książki, czy wspierają się w jakiś taki sposób. W bibliotekach wiem, że też kiedyś były właśnie takie kluby książki, one z reguły były kierowane do seniorów, ale myślę, że tutaj wiek nie jest jakimś takim ważnym ograniczeniem, więc też można poszukać jakiejś takiej grupy w swojej okolicy. Jeśli wasz zastój czytelniczy jest spowodowany tym, że nie wiecie, po co sięgnąć, no to już dałam wam kilka rad w tym filmiku, ale skorzystajcie z BookTube'a. Jest tak dużo fajnych materiałów, różnorodnych materiałów i polecajek, chociaż z drugiej strony czasem mam wrażenie, że jakby ta mnogość polecajek sama mnie wrzuca w taki zastój czytelniczy, bo wydaje mi się, że jest tego tak dużo i tak bardzo chcę przeczytać to, to, to i tamto. Albo jakaś książka, po prostu otwieram lodówkę, a tam jest ta książka, bo wszyscy ją non-stop polecają. Więc proponuję obejrzeć sobie 2, 3, może 4 filmy, żeby też się nie przeładować, z różnymi polecajkami, na przykład z podsumowaniami miesiąca albo właśnie poświęcone konkretnej książce. I może właśnie takie polecenie pomoże Wam wybrać coś, co pomoże Wam ruszyć z miejsca z tym zastojem czytelniczym.
Kolejna sprawa, o której chcę powiedzieć, i zastanawiałam się, czy w ogóle nie nagrać osobnego filmu na ten temat, ale stwierdziłam, że on się dobrze łączy właśnie z tym zastojem czytelniczym, to guilty reads albo comfort reads. Ja w ogóle nie przepadam za tym określeniem guilty reads, bo jakby ja się nie czuję winna z powodu tego, że czasem zdarza mi się czytać taką niską literaturę, literaturę niskich lotów. Sięgnijcie po to, jak macie zastój czytelniczy. To się czyta po prostu od ręki, to przez to się płynie, jakby to jest tak napisane, żeby sprawiało nam przyjemność i żeby nie wymagało za dużo myślenia i takie lektury też są nam potrzebne, bo nie zawsze jesteśmy w super nastroju, nie zawsze mamy jakieś takie możliwości umysłowe, żeby przetrawić jakąś bardzo wysoką literaturę i to jest w porządku, żeby sięgać czy po romanse, czy po erotyki, czy po jakiś taki sztampowy kryminał. Sięgnijcie po to, to pomaga. To pomaga się przełamać i wyrobić sobie nawyk czytania, a często właśnie wyrobienie sobie tego nawyku sięgania po książkę to jest coś, co pomoże Wam uniknąć tak w ogóle na przyszłość zastojów czytelniczych. Tak więc myślę, że to jest dobry tip, żeby pozwalać sobie na guilty ready. Kolejna sprawa to to, żeby zawsze przy sobie nosić książkę. Albo prawie zawsze. Dlaczego? Dlatego, że na przykład ostatnio miałam taką sytuację, taki przykład z życia, gdzie miałam sporo spraw w urzędzie do załatwienia i niby teraz umawiamy się na godzinę i wszystko pięknie, cudnie, a skończyło się tak, że siedziałam w kolejce w urzędzie ponad godzinę i nie wzięłam ze sobą książki, a mogłam ten czas spożytkować właśnie na czytanie. Jednocześnie to był taki czas, że trochę miałam taki lekki zastój, więc obstawiam, że gdybym po prostu została w tej poczekalni z książką i nie miałabym nic innego do roboty, to poświęciłabym tę godzinę na czytanie. Tak więc noście książkę ze sobą, bo nigdy nie znacie dnia ani godziny, kiedy będziecie musieli czekać. I możecie ten czas wykorzystać produktywnie. Mówiłam już sporo o tym, że zastój czytelniczy czasem może nam powodować to, że nie wiemy, po co sięgnąć. Mówiłam też o tym, że czasem ten zastój może być spowodowany tym, że jesteśmy przekarmieni danym autorem czy danym gatunkiem. Ale czasem właśnie sięgnięcie po tego ukochanego autora, po książkę, po tą książkę życia, po coś takiego, co często wraca do nas w myślach, jest dobrym rozwiązaniem, bo to jest coś, co znamy, coś, co wiemy, że nas właśnie tak otuli, że sprawi nam przyjemność. To jest coś, gdzie nie będziemy mieli jakieś mnóstwa nowych zaskoczeń. I to też może być dla niektórych dobry trop, żeby sięgnąć po coś, co znacie. Czy właśnie dlatego, że czytaliście, czy na przykład, nie wiem, oglądaliście film na tej podstawie, widzieliście komiks, serial, cokolwiek w tym guście. To też myślę, że może Wam trochę z takim zastojem pomóc. I jedna z ważniejszych spraw to kiedy siadacie do czytania książki, to z jednej strony trzeba się czasem troszkę zmusić i na przykład umówić się samemu ze sobą, dobra, dzisiaj przeczytam tyle a tyle stron. Albo dobra, dzisiaj na czytanie poświęcam 15 minut. Albo na przykład 5 minut. Często jest tak, że najtrudniejszy dla nas jest sam ten akt zaczęcia. I kiedy już usiądziemy z książką, przeczytamy pierwszą stronę, drugą stronę, to nagle okazuje się, że głupio jest nam przestać i czytamy piątą, 10., 15., docieramy, nie wiem, do końca jakiegoś wątku, do końca jakiegoś rozdziału i nawet nie wiadomo, kiedy ten czas przeleciał. Więc to taka rada ode mnie, że czasem najtrudniej jest zacząć. Druga sprawa to jest coś, co dla mnie bardzo zmieniło w ogóle czytanie książek, to wszelkie rozpraszacze. Po prostu, kiedy siadacie do czytania, starajcie się zminimalizować rozpraszacze. Ja się staram mieć telefon gdzieś bardzo daleko od siebie, na pewno nie w zasięgu ręki. Druga sprawa to to, że wkładam sobie słuchawki do uszu i mam odpowiednią playlistę do czytania do danej książki. To jest coś, co bardzo mi pomaga, to musi być muzyka, która nie ma słów albo ma ich bardzo niewiele. No i też jednocześnie te słuchawki odcinają mnie od życia, które się toczy naokoło i nie słyszę jakichś tam rozmów, telewizora, który gra w drugim pokoju, etc., etc. Tak więc eliminujemy rozpraszacze, w szczególności telefon. I to jest coś, co na pewno pomoże Wam czytać i się właśnie nie zrazić do tego czytania, nie rozproszyć i nie zostawić tej książki tak nie wiadomo kiedy. Ostatnia rada, jaką dla Was mam, to dajcie sobie siana. Jakkolwiek pejoratywnie to nie brzmi, to nie czytacie za wyścigi. No oczywiście, o ile nie czytacie pod przymusem lektury do szkoły, ale tutaj też przychodzą z pomocą opracowania. Czytanie ma Wam sprawiać przyjemność. Jeśli w danym momencie nie chcecie sięgać po książkę i nie chcecie jakoś się motywować i przekonywać do tego, że może jednak fajnie byłoby coś przeczytać, to po prostu tego nie róbcie. Są takie dni, że człowiek nie ma ochoty sięgnąć po lekturę i nie ma w tym nic złego. Ja na przykład, tutaj mogę się przyznać, zastanawiałam się nad tym, czy nie założyć kanału już dużo, dużo wcześniej, ale kiedy pojawiła się cała sytuacja na świecie w marcu zeszłego roku, to od marca mniej więcej do lipca albo do sierpnia przeczytałam 2 książki.
Dwie książki przez jakby tyle miesięcy, gdzie zazwyczaj czytam 7 w miesiącu, jednym. I w tym nie ma nic złego, bo może po prostu potrzebujecie czasu, żeby zająć się czymś innym, żeby obejrzeć filmy, żeby pospotykać się ze znajomymi. I czytanie książek jest czymś, co ma służyć Wam. To książki są dla Was, a nie Wy dla książek, więc jeśli nie macie nawet potrzeby, żeby po nią sięgać i nie macie potrzeby, żeby zmieniać ten stan rzeczy, to po prostu dajcie sobie czas, dajcie sobie siana i nie miejcie wyrzutów z tego powodu. Może właśnie kiedyś, kiedy dacie sobie odpocząć od tego wszystkiego, przejdziecie obok półki, to coś Was zaciekawi, albo właśnie wyskoczy jakiś filmik na YouTubie i jakaś polecajka tak bardzo Was przekona, że ten zastój minie sam z siebie. To też jest jakieś rozwiązanie, żeby po prostu się nie zmuszać. Trochę w kontrze do tego, co mówiłam wcześniej, że czasem trzeba się po prostu przymusić, przełamać, a potem idzie samo. Tak więc, tak jak widzicie, te rady są bardzo różnorodne. Dla każdego zadziała coś innego i myślę, że warto po prostu spróbować różnych technik podejścia do tematu. Myślałam, czy polecić Wam jeszcze książki, które są dobre na zastój czytelniczy, ale to może innym razem. Dajcie znać, czy chcielibyście właśnie taki film z polecajkami książek na zastój czytelniczy, właśnie żeby się trochę odmurzyć. A tymczasem to już wszystko na dziś. Dajcie mi też znać, jak sami radzicie sobie właśnie z takim zastojem czytelniczym. No i do zobaczenia już za tydzień. Cześć!